Dzień dobry. A pan z tej strony, to dobrze, że z tej strony.
Dzień dobry.
Ostatnio taki jeden pan podjechał tam i nie wiedział, jak tu zajechać.
Aha, coś do zapakowania? Nie, wózeczka nie ma.
Nie, napisałam, że z dzieckiem, bo e, raz nam pan odjechał.
Aha.
E, a nie chcemy, żeby nam ktoś odjechał o tej godzinie. Zaraz zapnę, kochanie.
No jasne, że tak. Już po dobranocce w końcu, nie?
Tak.
Zmęczony po nocce poprawiam moją kamerę. Nic nie wskazywało na to, co wydarzyło się chwilę później. Chcesz pomóc do bagażnika?
Nie, myślę, że nie. Dobra, pogoda przyjechana dzisiaj.
Dzień dobry, dzień dobry. No dzisiaj się już zepsuło, jak...
No trochę.
No, jak do dobrego się przyzwyczai, to <laughs> później trudno, nie?
No tak mówią. Ale...
A nie wiem, czy to cały dzień ma taki być, czy...
Znaczy ja myślę, że to cały, cały tydzień i następny taki ma być.
Oj, oj.
Annej Zakrzewskiej. Polscy turyści, którzy wrócili z Rodos, jak podkreśliła ta para, powrót musieli zorganizować na własną rękę.
Niestety pożary w Grecji wybuchają cały czas. W ciągu doby odnotowano pięćdziesiąt cztery nowe ogniska.
Pożary lasów także w Chorwacji. Późnym wieczorem ogień zbliżył się na odległość dwunastu kilometrów od Dubrownika.
Bardzo silny wiatr podsyca ogień i rozprzestrzenia płomienie w stronę miasta. Uniemożliwia także użycie samolotów strażackich.
Według jednego z lokalnych portali pożary spowodowały dwadzieścia cztery kropka p l znajdziecie filmy nagrane właśnie w La Chaux-de-Fonds i uderzenia tego żywiołu.
Już pani mówię, bo ja tu się dowiaduję ostatniej.
A, oj, przepraszam.
Po tragicznym wypadku wciąż zablokowana jest krajowa dwudziestka
jedenaście już.
Niech pan zaokrągli do dwunastu.
piątka Strzelno w Kujawsko-Pomorskim.
W zdarzeniu brała udział ciężarówka, samochód osobowy i bus.
Ze wstępnych ustaleń skierowanych na miejsce policjantów wynika, że w naczepie od pojazdu ciężarowego marki Volvo wystrzeliła opona.
siedem.
W wyniku tego pięćdziesięciotrzyletni kierowca
I osiem złotych
O, i dziękuję
stracił panowanie nad pojazdem
dla pani, proszę bardzo,
ślicznie.
wjechał na krawężnik ruchu, gdzie zderzył się czołowo z pojazdem marki Ford Kuga, którym podróżowała trzyosobowa rodzina.
dziękuję również. Do widzenia.
Niestety.
Także jak widzieliście, warto czasem wykonać ten jeden dodatkowy kurs, bo może on okazać się strzałem w dziesiątkę. Zobaczcie mój odcinek, w którym pokazuję zarobki z całego miesiąca na Bolcie, na aplikacji Uber oraz FreeNow. Zobaczcie też inne odcinki, które dla Was nagrałem. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!